Dzień dobry, ja nazywam się Tomasz.
Przepraszam, bo jeszcze brawa oczywiście na wejściu.
Nazywam się Tomasz Chaciński i jestem założycielem firmy Fitqbe, która dostarcza benefit pozapłacowy w postaci platformy Employee Wellbeing z wbudowanym systemem kafeteryjnym do udostępnienia nagród, ale też zarządzanie benefitami pracowymi, pozapłacowymi. Na samym początku chciałem może podejść bardziej do teorii corporate well-being, czym ona w ogóle jest. Z racji tego, że jakiś czas temu Instytut Gallupa opublikował raporty, w których mówił o takim holistycznym podejściu do, do well-beingu, do zadowolenia pracownika. To jest dbanie holistyczne i całoroczne przede wszystkim o wiele dziedzin, takich jak sens dla pracownika, jak budowanie relacji między ludźmi, jak budowanie świadomości i wsparcie portfela pracownika, czyli well-being finansowy, budowanie społeczności, czyli też, żeby ci ludzie czuli się w odpowiednim miejscu i czuli się jako członek tej społeczności firmowej, nie jako szara postać, ale też dbanie o zdrowie fizyczne i zdrowie mentalne pracowników. Czyli tak, żebyśmy nie robili tego według nich jednorazowo, jako dni zdrowia, tylko holistycznie podeszli, podeszli do, do tego tematu. Po co to w ogóle robić? No tutaj Igor, myślę, że sporo powiedział w tym temacie, więc ja tylko dorzucę te informacje o, bardziej o informacjach, które płyną od pracowników, o tym, że te benefity, te świadczenia, jakie pracodawca im daje, znacząco wpływają na to, czy u tego pracodawcy zostaną, czy wybiorą go podczas procesu poszukiwania pracy. O to, że pracownicy nie są zaangażowani i tak naprawdę ta w Polsce ten procent według badań rośnie. Ja nawet się spotkałem z daną, że na świecie to ostatnio jest osiemdziesiąt siedem procent. Trochę w nią jeszcze nie wierzyłem, więc dodałem tą dane, którą widziałem wcześniej. No jednak to, to niskie zaangażowanie pokazuje, że coś pracodawcy powinni z tym robić, no bo to finalnie wpływa na brak produktywności, czyli też prawdopodobnie jakieś tam spadki może realizacji przeróżnych firmowych targetów. No i moim zdaniem przy okazji czas na innowacje w benefitach. No, polska paleta produktów benefitowych jest taka, myślę, że mocno nie, od lat niezmienna. Często inwestujemy w karty sportowe, opiekę medyczną i, i finalnie gdzieś tam to się kończy, ale też chciałbym podkreślić to, żebyśmy nie podchodzili szalenie do e, zakupu benefitów, czyli żeby nie kupować wszystkich benefitów tego świata. Jak aktualnie robią, podchodzą do well-beingu firmy w Polsce? Najczęściej podchodzą, e, można powiedzieć, jednorazowo. Są to organizowane dni zdrowia, są to spotkania z wagą Tanita, gdzie pracownicy mogą zrealizować, sprawdzić swój, swój skład ciała, są to wykłady B H P, czy w tym ostatnim kwartale roku najczęściej jakieś warsztaty stresu czy, czy zdrowia. I to wszystko jest cudowne. No ale te pojedyncze działania organizowane raz, dwa razy w roku, czy nawet co kwartał, a może raz na, w miesiącu przez jeden dzień, dalej nie powodują tego, że pracownik będzie systematycznie podchodził do tych działań, że to się stanie jego habitem, że tak naprawdę on wstaje rano i już będzie wiedział, że pewne czynności musi, musi wykonać, żeby czuł się dobrze. No i plus Benefity nie są dopasowane do potrzeb pracowników, czyli można powiedzieć, że bardziej dostarczamy to, co jest seksowne w, w danym momencie na rynku, a nie badamy potrzeb pracowników, bo nie analizujemy danych, bo trochę do, tego dostępu do danych aktualnie nie mamy. Bardziej pytamy ankietami, które działają różnie. E, I teraz chciałbym przedstawić, jak robią to nasi klienci. E, bardziej właśnie holistycznie, podchodząc jednym narzędziem do tych wszystkich rzeczy, które opisałem na początku w slajdzie o employee well-beingu, e, bez angażowania sztabu ludzi, czyli bez wsparcia agencji, żeby organizować te dni zdrowia, wszystko, wszystko jednym rozwiązaniem przez cały rok, no i przede wszystkim skutecznie, o czym też opowiem później. A jak to robią? To przez naszą platformę, która ma pod sobą dwa, y, dwa elementy. Jedna to jest platforma Employee Wellbeing, która wbudowana jest w postaci serwisu społecznościowego. Jest to coś, co angażuje do ponad osiemdziesięciu aktywności poprzez grywalizację. To jest od tych zadań sportowych, takich jak rower, bieganie, spacery, ale też poprzez crossfit, wózki inwalidzkie, ale też zdrowe odżywianie, medytacja, joga i wiele innych rzeczy, które dopasowujemy też do potrzeb pracowników, analizując, co oni chcą i co wykonują i jakie są ich pasje. Czyli tak naprawdę tą platformą odkrywamy pasje pracowników, pokazując ją jako darmowy benefit, bo jeśli odkryjemy te pasje i ci ludzie zaangażują się we wewnętrzną społeczność, możemy ich kompetencje i ich pasje wykorzystywać do zarażania tym innych pracowników w firmie. A drugi element to jest platforma kafeteryjna, w której jesteśmy w stanie zarządzić wszystkimi świadczeniami, jakie mamy, no i przede wszystkim też nagradzać pracowników za zaangażowanie i wykonywanie czynności well-beingowych. Tutaj chciałbym dosłownie pokrótce pokazać na kilku e, funkcjach naszej platformy, e, zaczynając od Employee Wellbeing, czyli tutaj kwestii e, rywalizacji. Pracownicy oddolnie mogą wykonywać różnego rodzaju challenge ze sobą na ponad osiemdziesiąt aktywności, międzyzespołowo, w strukturach firmy, międzykrajowo, prywatnie i publicznie, jak tylko sobie życzą, na różne czynniki, czyli to mogą być kilometry, kalorie, to mogą być ilości aktywności, czas spędzony i wiele innych wytycznych. I tutaj na przykładzie kompanii piwowarskiej, która miała u siebie taki program Postaw na rower, on później ewoluował do Postaw na ruch. Wtedy my się pojawiliśmy i z ośmiomiesięcznej akcji stworzyliśmy im program, który trwa już trzy lata i ponad tysiąc procent zwiększył aktywność pracowników. I jest to już nie tylko rower i nie tylko bieganie. I jakby do-, dołożyliśmy te siedemdziesiąt kilka aktywności, które mogą wykonywać pracownicy. Następnie mamy taki moduł do przenoszenia tego, co stacjonarne, do online'u, czyli tutaj na przykładzie Deloitte'a, firmy, która robi bardzo dużo fajnych eventów wewnątrzfirmowych. Oni integrują ludzi wokół gier planszowych, wokół spotkań, biegów, a i bardzo dużo tego jest. I tak naprawdę dzięki temu modułowi mieli problem ten komunikacyjny. Odkryli to, kiedy coś się dzieje, przez aplikację mobilną szybko komunikują te wydarzenia, trafiają do zainteresowanych, mogą przez platformę ankietować potrzeby, pokazywać całą agendę wydarzenia, a co więcej robić później fetę z tego, czyli galerię zdjęć, ankietę satysfakcji, żebyśmy wiedzieli, czy ludzie chcą tam partycypować, czy na to powinniśmy wykładać budżety, czy to powinniśmy wspierać finansowo, ale też pokazywać innym, słuchajcie pracownicy, fajne rzeczy tu się dzieją, może byście przyszli i zobaczyli również i wzięli w tym udział. Czyli to budowanie społeczności poprzez platformę.
I jak jesteśmy przy społeczności, to platforma ma dużo cech takich um, tworzenia małych communities. My się śmiejemy, że to są takie miasta w państwie. Czyli tutaj możliwość utworzenia wielu grup tematycznych, które mają w sobie własne wydarzenia, własne tablice aktualności. Tu często zamykają się crossfiterzy, biegacze i inni, którzy mogą się organizować rywalizacyjnie i nie tylko w danej społeczności. I tutaj przykładem bardzo fajnym tego jest Provident, który no, ma tych grup bardzo dużo i angażuje pracowników głównie poprzez te grupy do wolontariatu i brania udziału we wszystkich akcjach, które wspierają szczytne cele. Poprzez tą platformę pracownicy decydują się przekazywać te swoje uzbierane punkty na, na fundację, którą udostępnia im pracodawca. Posiadamy też taki moduł, który buduje kulturę wdzięczności, czyli można przekazywać różnego rodzaju kudosy e, pracownikom, pracownicy między sobą peer-to-peer, ale też mogą to robić, mogą to robić pracodawcy jako menedżerowie, czyli dajemy funkcję menedżera, który ewentualnie może nadać wartość punktową, którą ma uprzednio zabudżetowaną. Czyli przekazujemy: Tomek, świetny projekt, dzięki za zaangażowanie, pięćdziesiąt punktów do wykorzystania w naszym wewnętrznym Fit Markecie, czyli systemie kafeteryjnym. A jest to takie rozwiązanie, które nazywamy perpetuum mobile, bo można zgrywalizować budżety, które pracownik może uzbierać, a z drugiej strony możemy dać im stałe budżety i dodać tu wszystkie świadczenia, takie jak wyprawki dla dzieci, dofinansowanie do okularów, wszystko, co jest związane z Zakładowym Funduszem Świadczeń Socjalnych, karty sportowe, opieka medyczna i dać im możliwość taką digitalną skorzystania z tego. Czyli oni już nie muszą mieć tak tych wszystkich dokumentów, dostarczać, wysyłać w rozproszonej strukturze pocztą, bo wszystko się dzieje online'owo przez system. System posiada różnego rodzaju zgody, które, które gdzieś tam online'owo i formularze można wytworzyć. Zgrywalizowane budżety polegają na tym, że pracownik może wykorzystać swoje punkty na ponad czterysta produktów, takie jak Spotify, kina, teatry, Udemy i wiele innych rzeczy, które możemy wpasować w odpowiednie budżety, w odpowiednią kategorię, to w przypadku Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Przy okazji dostarczamy dużo statystyk. Ja o tym na samym, na, na samym początku powiedziałem, że benefity często nie są dopasowane do potrzeb. Platforma pozwala i odkrywać pasję, i weryfikować to, co ludzi interesuje, ale z drugiej strony też wyciągać raporty odnośnie zainteresowań i wykorzystania danych świadczeń i benefitów, czyli żebyśmy wiedzieli, że te grupy osób, te przedziały wiekowe, kobiety, mężczyźni, te oddziały z takich benefitów z przyjemnością korzystają, a jeśli nie korzystają, no to może te środki, które mamy na to, powinniśmy przenieść na coś innego. Tutaj ciekawym przykładem jest firma z Krakowa, która ma mm, baristę w firmie, nasz klient, siedemdziesiąt pięć tysięcy w roku. Dzięki danym półrocznym okazało się, że w sumie nikt z tego nie korzysta. No i warto te środki przenieść na co innego. I teraz może takie małe potwierdzenie. Przy okazji to te wszystkie moduły, które pokazałem, to jest coś do wyklikania. Czyli to możecie Państwo sobie wyklikać na swoje potrzeby każdą jedną funkcję, czyli nie trzeba mieć wszystkiego, można skorzystać z kilku elementów platformy. A tutaj kilka takich danych, które mamy Odnośnie wykorzystania well-beingu, ale też takich danych, które mówią o, o tym, jak rośnie wzrost motywacji, ponieważ analizujemy dane, które przekazują i deklarują nam pracownicy. Klientów aktualnie mamy w trzydziestu krajach, tych użytkowników jest w setkach tysięcy. I stanowisko mamy tutaj po lewej stronie, więc jak będziecie Państwo mieli jakiekolwiek pytania, to zapraszamy. Dziękuję bardzo.